Akcja służb na budowie drugiej linii warszawskiego metra. Zdarzenie miało miejsce na terenie nowo budowanej stacji Chrzanów, drugiej linii warszawskiego metra. Doszło do osunięcia się ziemi w jednym z wykopów. Uszkodzona została jedna z rur z wodą, która zalewała wykop i powodowała dalsze osuwanie się ziemi. Na miejsce dotarły służby, strażacy 8 zastępów Straży Pożarnej, w tym Grupa Operacyjna z Komendy Miejskiej PSP, Pogotowie Gazowe, Pogotowie Energetyczne, Pogotowie Wodociągowe, Straż Miejska oraz Policja. Konieczne było wyłączenie sieci wodnej oraz prądu w pobliskich budynkach mieszkalnych. Trwa usuwanie awarii. Widzisz coś ciekawego? Powiadom nas. Wyślij wiadomość na nasze media społecznościowe, SMS lub po prostu zadzwoń pod numer 603 207 465.